Siema, to ja Tomek i pokażę wam, o co y, tu złego jest. Pod ostatnim <laughs> odcinkiem żadnej łapki nie zostawiliście, bo tylko ja zostawiłem. Ale spróbuję przejść nawet więcej, jeśli mi się uda. Czemu wam się nie chciało oglądać Red Balla? Przecież jest fajny. I przepraszam za reklamę. Ten osiemnasty jest troszkę trudny, bo ten, ale spróbuję chociaż przejść. Nawet więcej niż drugi etap. No. Ja ci weszedł do wody. Jeszcze nie skaczę, bo, bo to będzie bez sensu. Teraz. Dobra, dobra, dobrze. Spadaj! Leć! Tak! Udało się, przeszłem. Reklama. Po reklamie. Prawie bym weszedł na tego typa. O, fart. Czemu nie lubicie Red Balla? Przecież, przecież to jest fajna gra nawet. To czemu jej nie oglądacie? No przecież pewnie dużo z was wie o tym Red Ball. To nie wiem, dlaczego żaden z was jego nie oglądał. U mnie? No czemu spadłem ja cię? Nie. Nie wiem, czemu go nie oglądaliście. Tylko jakaś jedna osoba oglądała, reszta to... Tylko jakaś jedna osoba oglądała. Może ja. Skoro nie chciało wam się oglądać e, filmu Red, e, odcinka Red Ball, to chyba znaczy, że, że nie, nie oglądacie na bieżąco.
Nie wiem, chociaż spróbuję zdobyć y, wszystkie poziomy. Tego dobijam i idziemy. Teraz sobie resetuję. Dobra, wskakuję tu. Teraz wskakuję tu. Ale muszę najpierw to przeskoczyć. Aha, jestem słaby. Że pomyślałem tak słabo. Muszę się pospieszyć. Dobra, dobrze. Teraz wskakuję tak. Wskakuję i już. I hop. Reklama. Czemu muszą wyskakiwać tu reklamy? No, no nie wiem po co, ale okej. Bym chciał znaleźć jakieś intro, tylko że nikt nie chce mi wysyłać żadnych linków, z których wzięli swoje intro. Bo gdybym mógł swoje intro wziąć, to by było super. Serio wy nie lubicie Red Balla? Przecież to jest gra, w którą pewnie każdy z was grał. dwa tysiące szesnasty lub któryś tam. Więc pewnie dużo z was w tego Red Balla grało. Mówię dużo z was, bo, bo pewnie nie wszyscy, co mnie oglądali. Ale pewnie każdy. Sporo, sporo was było na tej serii pewnie. Dobra, przeszłem.
Słaby jestem, bo słabo coś pomyślałem. O! Dobrze. Dobrze. Teraz tu i jedziemy. Aktywujmy. O, super. Super ta aktywacja. Nie. No jak tam wskoczyć? Jest, wskoczyłem. Bum. Bum. Hmm, znowu reklama, no błagam. Dzięki, Ninjo. Teraz ci się wdzięczę, Ninjo. <laughs> Czyli cię dobiję. Skok, skok, skok. Bum. Teraz wiem, co zrobię. Hop. Przeskoczyłem. Leć. Teraz ja idę. I... No leć, piłko. Jest. Otworzyły się. Ups, spadłem do wody. Słabo. Up.
O, wyższy poziom. Muszę tam wskoczyć. Resetuję, żebym miał wszystkie życia. Skaczę se tu. Teraz muszę zrobić coś niezwykłego. Ja cię przegrałem przez piły. Jest. E, aha. No skacz! To niech. Reklama. Znowu był? Znowu była reklama? Okej. Hop. Nie. Hop. Hop. Skoro nie oglądaliście Red Ballów, to znaczy, że nie wszyscy oglądają na bieżąco. A poza tym ja nie nagrywam dla wyświetleń. Ale mówię, że skoro nie nagrywacie tego, to nie nagrywacie na bieżąco. Ja lubię y, tego, ale przez przypadek też się wkurzam na, przez Brawl, ale ale tak y, no zawsze to jest nawet okej ten re, y, ten ten musi się to przytrzymać.
Ej, czekaj, nie, co ja robię? Przecież, przecież to nie o to chodzi, dobra. Jeszcze raz. I teraz muszę pomyśleć. To musi pojechać razem ze mną. Aż dopóki nie wejdę na górę. Dobra, weszłem. Teraz to musi samo dojechać. Leci? Mm, leci. Leci. Dobra, dobra, zaraz będzie, zaraz będzie, zaraz będzie. Proszę, dojedź, dojedź, dojedź. Jest, dzięki. Ups. Dawać, jest. Teraz tu jest. Muszę być ostrożny. Teraz do góry, do góry i hop. Muszę chociaż dobić jednego z tych. I jeszcze muszę dobić jednego. Bić jednego z tych, bo muszę chyba dobić tego. O kurczę. Dobra, jest. O nie, jest. O, jestem ochronny! On mi nic nie zrobi, jeśli się nie będę ruszał. A to jest ciekawe, że tak się da zrobić. Nie wiedziałem, że tak się da zrobić. Znowu to zrobiłem! Teraz w niego nie wchodzę, bo teraz będzie atak tych ninży. Najlepsza taktyka na te ninja to, żeby czekać, a później się odsunąć.
Ale prosty ten boss. Tak, Nubal od Blocket, wreszcie. O, ten akurat był bardzo szybki. Dobra, nieważne. Nie. <laughs> Czekam i idę. <laughs> Hop. Ej, zaraz. No. Dobra, znowu jesteśmy. Nie. Ostatnie życie na teraz. Nie! Czemu? Możemy watch wideo, więc widzimy się teraz. Dobra, już jesteśmy. I teraz się skupmy. Dobra, jest. Nie wiem, dlaczego przegrałem dwa razy na tym czymś, skoro to było naprawdę proste, jak mam pięć żyć teraz. Obrona, bo nie mogę. Dobra, teraz się ruszam. Teraz przeskakuję na gwiazdkę i jedziemy. Hop, hop i jump, hop. Nie! Co ja zrobiłem, co ja zrobiłem, co ja zrobiłem? Mogłem włączyć jeszcze raz. Muszę się skupić. Ale fart! <laughs> Nie! Jestem głupi po prostu.
No czemu? Jaki słaby jestem. Mogę wybrać wideo, więc widzimy się po reklamie. Dobra, już po reklamie. A my gramy. Niech, nie trafiłem. Muszę idealnie trafić. Czekaj, mam pomysł. Tak! Trafiłem. Idealnie. Akurat. Jestem słaby. Muszę tak robić, żeby dobrze poszło. No czemu? Proszę nie zgiń, Red Ball. Proszę nie. Tak, przeszłem. No do mnie nie doszedł. Niech! Nie mówcie, że nie będzie reklamy. Nie. Czyli było od osiemnastego do trzydziestego siódmego. Później zajmiemy się innymi poziomami. Więc ja już kończę. Nara. No i wreszcie wysyłajcie na mojego Discorda te... Te. Czemu w ogóle nie chcecie wchodzić na żadne moje odcinki?
No wysyłajcie mi jakieś intra, bo, bo nie umiem znaleźć. No możecie mi wysyłać jakieś intra. W sumie już tamto, tamten link się zakończył, ale teraz mogę zrobić. Ej! Znowu? Znowu się włączyło? Bez limitu, no gdzie? Kopiuj do schowka. I ja już kończę. Nara. Ej, czekajcie. Zobaczmy, jak to wyszło.
A dopiero potem mogę sobie.
Dobra. Szkoda, że nie mam kodu twórcy w Fortnite lub Brawl Stars. W sumie trochę z was teraz... O! O, już trzy wyświetlenia. <laughs> Już trzy wyświetlenia, ale dalej tylko ja dałem lajka. A tu też trzy wyświetlenia, ale zero lajków. Dam sobie lajka. Dobra, wbijcie na te dwa odcinki. Jeszcze nie kończę, bo zróbmy chociaż trzydzieści minut z dwa miesiące temu. sto siedem wyświetleń najwięcej. W sumie nie chcę do trzydziestu. Ale zobaczmy jeszcze jakiś kanał inny. O, mi o ten kanał chodzi. Zobaczmy coś na tym kanale. Fajne odcinki nawet. O, Hot sixteen Challenge.
Dzień dobry, dzisiaj jest e, w moim wykonaniu Hot Challenge. Tomek to jest słabiak, mówi wszystkim, że jest fajny.
Aha. Jakiś słaby komentarz. Fajny awatar. Baner! On ma baner, a ja nie. No to jest jakieś oszustwo.
Tu nie ma głosu, więc mogę sobie włączyć chyba. Widzicie, tu nie ma głosu. Według mnie ten to intro jest super, ale... Ale nie mogę te, takiego znaleźć. Nigdzie. A w ogóle to skąd taka muzyczka w tym intro? To jest niemożliwe, że, że on ma, że Maciek ma swoje intro, a ja nie mogę żadnych znaleźć. No to jest bez sensu. Według mnie mój awatar jest nawet ok. Mogę wam pokazać. Widzicie? Mój awatar według mnie jest ok. Dobra, ustawienia w sumie po co mam to włączać? Dawajcie. Nie będę wam pokazywał playlist, bo mi się nie chce. Czemu, czemu nigdy... O, już cztery. Chyba dlatego, że ja wbiłem. I obejrzę... Nie, na pewno ktoś nowy. Dobra, no to ja już kończę. Nara.